I uwaga, uwaga, pociąg macha do nas! Halo! Nie wierzyłem słowom, kiedy ty rzucałaś czar. Czar, czar. Nie wierzyłem słowom, ale mam już taki fart, fakt, fakt. Gdy mówiłaś, zabierz mnie do gwiazd, zawirował nagle cały świat i poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy w rejs. I klaszczemy? Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś, dziś niesie nas. Pociąg? Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. I prawa ręka tak jak my. Everybody can take you chance. Everybody can let you dance. Everybody can shake it once. Everybody can you dance. I wyżej! Everybody can take you chance. Everybody can let you dance. Everybody can shake it once. Everybody can dance. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. I wy śpiewacie? Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. Kończymy? Teraz piosenka dla wszystkich, którzy jechali tym pięknym pociągiem. Jest tu wasz dworzec? Jest? Jak nie ma, to trzeba zbudować koniecznie. Teraz jest piosenka Moja Wolność. Ojciec go bił, uciekał z domu.
Ile miał sił, płakał cichutko, kiedy był sam w ramionach matki, schronienie miał. Wolność moja kochana, wolność moja jedyna, matka zabłagana czeka na swego syna. Wolność moja kochana, wolność moja jedyna, matka zabłagana czeka na swego syna.
I poszło. Tutaj znam tych chłopców, są to sportowcy. No ciekawe, jak się zaprezentują jako sportowcy. Tak, dopingujemy, proszę Państwa, dopingujemy. Kuba, dawaj, krzyczą, dawaj, uważaj na głowę. Poszedł dobrze. Idzie, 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 jest. Proszę Państwa, doping w ogóle nie istnieje, nie ma czegoś takiego. Kuba, Kuba, albo inaczej, Grabina, Grabina. I teraz Hubert, Hubert, proszę Państwa, jest. I idzie, tak, tak. I proszę bardzo. Tak, musi się wycofać. Strąci jedną, strącił jedną, jeden. A musi strącić jeszcze 5. Proszę Państwa, dopingujmy tego człowieka. Bartek, tak, o, nieźle. No, jest dobrze, jest dobrze. Zostały mu dwa. Jednym strzałem nie strąci. No tak myślałem. O, tu już jest gorzej. Czas płynie, panie Bartku. I jeszcze jeden, jeszcze jeden. Poszło. Weź tę drugą, tak jest, bo nigdy nic nie wiadomo. Zapas się przyda. O, proszę. I właśnie. O, a jeszcze koszyk. Idziesz, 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 idziesz. Ej, ej. I teraz tam, proszę Państwa, sceny mrożące krew w żyłach. Czy ten ranny człowiek poszedł się opatrzyć? O, jest, dobrze, dobrze, bo ja się boję, że panu za dużo i transfuzję trzeba będzie przeprowadzać. A to dzisiaj ja nie wiem, czy ktoś by oddał krew. I jaką, w jakim tym stanie ta krew dzisiaj. Tu już też, proszę Państwa, strumień mały się sączy krwi. Tego nie przewidzieliśmy. Miało być bezpiecznie, proszę Państwa. Ja się bałem, że na tej tarce coś się będzie działo, a tu z tym nożem takie historie.
Mambrusewo 3,09, Siedlice 3,37. Zobaczymy, co Ostrowite przewiduje. To jest tak, jak się wali, to się wali. Mówi się tak, nieszczęście chodzą parami. A tu już cztery pary nieszczęść się trafiły. Spokojnie, spokojnie. Stop! Stop. I teraz z wielkimi obawami.